Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdybyś mógł odblokować ścieżki do bogactwa poprzez potężną modlitwę? We wszechświecie pełnym tajemnic i możliwości zapraszam Cię do otwarcia serca i umysłu na podróż ku transformacji i obfitości. Dziś zanurzymy się w głębiny duchowości, szukając światła i przewodnictwa anioła fortuny, Gadiela. Przygotuj się na wyjątkowe doświadczenie, w którym słowa wiary i nadziei przeplatają się, prowadząc nas w kierunku dobrobytu i dobrego samopoczucia. Nadszedł czas, aby porzucić zmartwienia i otworzyć się na nowy horyzont możliwości. Witamy w tej podróży boskiego połączenia i duchowej odnowy. Pozdrowienia, drodzy widzowie, i witam w podróży transcendentalnego odkrycia. Dzisiaj ujawnię wam modlitwę tak potężną, że jest ona w stanie otworzyć drzwi do obfitości i bogactwa w waszym życiu. To nie jest zwykła modlitwa, jest to bezpośrednia inwokacja do wspaniałej niebiańskiej istoty, samego anioła Gadiela, strażnika dobrobytu i obfitości. Wyobraź sobie przez chwilę moc tej anielskiej istoty, która urzekła nie tylko duchowych uczonych, ale także tych, którzy szukają szczęścia i materialnego sukcesu. Za pomocą zaledwie kilku słów możesz przyciągnąć uwagę tego anioła fortuny i odblokować ścieżki do bogactwa. Odmawiając tę modlitwę, wchodzisz w bezpośredni kontakt z boską energią Gadiela, wznosząc się do najwyższej sfery niebiańskich aniołów. Pozwól, by twoją istotę ogarnęło promienne światło, stanowiące ochronę przed wszelkim złem, które może pojawić się na twojej drodze. Imię Gadiel, które oznacza Bóg jest moim bogactwem, ujawnia istotę tej modlitwy. Jest to zaproszenie do wszechświata, aby dobrobyt wpłynął do twojego życia, aby obfitość była twoim stałym towarzyszem. Ta praktyka to nie tylko kwestia powtarzania słów, to akt głębokiej wiary i wdzięczności. Wzywając imię Gadiela trzy razy z rzędu, tworzysz potężną więź z aniołem fortuny, pozwalając jego mądrości i mocy kierować twoimi krokami w kierunku obfitości. Nie lekceważ mocy tej starożytnej modlitwy, która była używana przez magów i mędrców od wieków. Jest to klucz do odblokowania tajemnic dobrobytu i osiągnięcia bogactwa szybko i zaskakująco. Poświęć więc kilka minut swojego dnia na praktykowanie tej modlitwy, zanurzając się w energii anioła Gadiela z niezachwianą wiarą i szczerą wdzięcznością.
Niech ta modlitwa będzie Twoim przewodnikiem do finansowego spełnienia i niech światło Gadiela świeci na Ciebie, oświetlając ścieżkę do bogactwa i obfitości. Jeśli spodobało Ci się przesłanie tego filmu i szukasz więcej inspirujących treści, koniecznie zasubskrybuj kanał Divine Connection. Tutaj zgłębiamy głębokie i potężne tematy, takie jak modlitwa anioła Gadiela, aby pomóc Ci osiągnąć dobrobyt i obfitość w swoim życiu. Dzięki subskrypcji nie tylko uzyskasz dostęp do bardziej transformujących nauk, ale także będziesz mógł dzielić się tym światłem z innymi, którzy szukają tej samej ścieżki. Nie zapomnij polubić i udostępnić tego filmu tym, których kochasz, aby rozprzestrzeniać jeszcze więcej pozytywnej energii na całym świecie. Aby być na bieżąco ze wszystkimi naszymi aktualizacjami, włącz dzwonek powiadomień. W ten sposób pozwól więc, by spokój ogarnął Twoje serce, gdy wznosisz swoje myśli ku boskości. Oddychaj głęboko kilka razy, pozwalając nadziei i wierze kierować Twoimi krokami w tej podróży ku obfitości. Niech ochrona anioła Gadiela zostanie teraz przywołana, odpierając wszelkie zło, które ośmieli się zbliżyć. Przez święte słowa oddaję się pod jego ochronę, ufając jego światłu, które nigdy nie zawodzi. Niech wszystkie moje ścieżki będą błogosławione i chronione przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. O wspaniały Aniele Fortuny, Gadielu, duchu światła, który nigdy nie opuszcza tych, którzy z wiarą wołają o Twoją pomoc, otwieram przed Tobą drzwi mojego domu, zapraszając Cię, abyś obsypał mnie i moją rodzinę błogosławieństwem dobrobytu i obfitości. Niech wszelkie zło, ubóstwo i nędza rozproszą się przed Twoją promienną obecnością, pozostawiając miejsce tylko dla bogactwa i obfitości.
O wielki geniuszu bogactwa, usłysz moje wołanie i przynieś mi niebiańskie skarby jako dar z nieba. Od tej chwili niech moja przyszłość będzie wypełniona szczęściem i pieniędzmi w mojej kieszeni, płynącymi szybko, łatwo i naturalnie do moich rąk. Niech moje inwestycje prosperują, a mój biznes kwitnie, kierowany Twoją boską mądrością. W imię Jezusa Chrystusa proszę, aby moje życie było wypełnione szczęściem, szczęściem i sukcesem we wszystkich moich przedsięwzięciach. Niech szczęście będzie moim wiecznym sprzymierzeńcem, towarzysząc mi na każdym kroku tej podróży ku finansowemu i duchowemu spełnieniu. Niech tak będzie, niech tak się stanie, pod promiennym światłem anioła Gadiela. Amen. Niech moimi wyborami kieruje Twoja ręka, duchu fortuny, i niech liczby, które wybiorę, będą tymi zwycięskimi w grach. Obym otrzymał znaczne nagrody, które przyniosą ze sobą obfitość finansową, której tak bardzo potrzebuję, aby przezwyciężyć ten trudny czas. Niech wszystkie przeszkody finansowe zostaną usunięte i niech będę w stanie spłacić moje długi z łatwością, ponieważ rachunki nie będą czekać, a moja sytuacja jest krytyczna. Niech moje życie, wraz z moimi bliskimi, będzie wolne od zmartwień i nieszczęść, abyśmy mogli cieszyć się pokojem i spokojem. Duchu szczęścia, rozprosz wszelką negatywność i cień nieszczęścia, który wisi nade mną. Chroń mnie przed wszelkim złem i odpędzaj moich wrogów, abym mógł żyć wolny od nieszczęść. Niech szczęście zawsze będzie po mojej stronie i niech mam mądrość, aby mądrze zarządzać pieniędzmi, które otrzymuję, używając ich świadomie i rozważnie. Niech mój dom będzie wypełniony zdrowiem, szczęściem i dobrobytem, abym mógł spełniać swoje marzenia i projekty. Zdaję sobie sprawę, że pieniądze nie są najważniejsze, ale moje potrzeby są pilne. Niech te dodatkowe pieniądze pojawią się w moim życiu, aby złagodzić sytuację braku i niedoboru, z którą obecnie się borykam. Wierzę w Ciebie, Duchu Fortuny, Aniele Gadielu. Obdarz mnie obfitością i dobrobytem tak szybko, jak to możliwe. Niech Twoja wizyta w moim domu będzie źródłem wiecznej wdzięczności za wszystko, co robisz w moim życiu. Oby tak było. Niech ten moment połączenia z boskością będzie tylko początkiem podróży pełnej błogosławieństw i dobrobytu w Twoim życiu. Niech obecność Anioła Fortuny nadal oświetla Twoją ścieżkę, prowadząc Cię ku rzeczywistości obfitości i spełnienia. Dzieląc się tym przesłaniem światła i nadziei, nie tylko zmienisz swoje życie,